Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Witajcie, szczęść Boże, złapałem jakiegoś kawałek, jakiegoś terenu jeszcze trochę światła, żeby nagrać słowo, słowo, którym się modlę to nasycił. Nie wiem czy wam mówiłem już o tej. Um, jak to nazwać o tej. W przestrzeni związanej z modlitwą, słowem, jaką są nasze wspomnienia. To znaczy, słowo czasami może nas zabierać właśnie w przestrzeń naszych wspomnień, do historii naszego życia. To słowo może naszą historię życia uzdrawiać. To słowo może nam ważne rzeczy z historii naszego życia przypominać. To słowo może te historie naszego życia dopełniać, uzupełniać. Bardzo ważne jest, żeby w modlitwie słowem także pozwolić sobie na to, aby iść w przeszłość. Mnie dzisiaj słowo przeniosło, słuchajcie, do pamiętnego tezę w Poznaniu. To był rok 2009-2010. Bo wiemy, że na przełomie roku te spotkania TeZ się odbywają i pojechałem tam z młodzieżą z Krakowa-Płaszowa, którą od można powiedzieć lipca udało mi się uzbierać i zgromadzić wokół ruchu sercańskiej młodzieży. I kiedy pojechaliśmy tam na, ten, na to spotkanie TZ, pojechałem z ludźmi, którzy. Niektórzy z nich byli zaangażowani w kościół ogólnie rzecz biorąc, ale część z nich była takimi świeżenkami. Niektórzy chodzili do tej pory w niedzielę, po prostu wypełniali obowiązek, niektórzy w ogóle nie chodzili. I pojechaliśmy tam na to tezę i po kilku dniach spotkań, modlitw, modlitwy uwielbienia, modlitw wieczornych, piękne kanony z tezy i tak dalej, młodzi przychodzą do mnie i mówią mi, proszę księdza. Jednego, jednego nam brakuje. Ja mówię, czego? Jedzenie dobre, spanie super, gościnnie zostaliśmy bardzo serdecznie przyjęci. A oni mówią, proszę księdza, brakuje nam Eucharystii, chcemy adoracji. Wprawdzie była codziennie msza święta, wprawdzie dla chętnych, no ale większość z nich przychodziła. Natomiast oni chcieli adoracji, trwania. Nie byli nasyceni. Ja nie mówię, że nie można się nasycić na spotkaniach TZ, ale wiemy dobrze, że no, Eucharystia nie jest tam na pierwszym miejscu, gdyż jest to spotkanie kumeniczne. I słuchajcie, to, to mnie niesamowicie wzruszyło, że młodzi chcieli adorować, że młodzi chcieli się nasycić nasycić Eucharystią tak jak we wczorajszej Ewangelii nie? Dzisiaj, dzisiejsza się zaczyna gdy Jezus nasycił już pięć tysięcy mężczyzn, nie licząc innych no właśnie, to było niesamowite świadectwo tych młodych, że Eucharystia ich dopiero nasyciła i znaleźliśmy klasztor Sióstr Urszulanek w Poznaniu tam poprosiliśmy o kaplicę wystawiłem Pana Jezusa i po godzinnej adoracji mówią, możemy iść na spotkanie tezę. Niesamowite to było, że brakowało owego nasycenia. Jezus chce nas dzisiaj nasycić Eucharystią i chce pokazać, że tylko On może nas nasycić. Nic nam Eucharystii nie zastąpi. Dlatego, kochani, niech to słowo nas prowadzi dzisiaj ku nasyceniu Eucharystią i w tym niej nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Do zobaczenia jutro.